Siemanko, witajcie w Wolnym Mieście, tak jest. Co dzisiaj w odcinku? Pokażę wam, co zrobiłem za plac budowy. Tutaj. Tak, wiem, że tu jest trochę gęsto, ale robota w re, nie? No. Plac budowy. Możecie mi powiedzieć, co zamierzam, albo raczej co tu powstanie, tak. Tak wygląda całe miasto. Tam w tle słychać psa, ale to nic. Teraz wam pokazuję całe miasto. Już to robię na każdym odcinku, ale jak miasto jest ładne, to ja pokazuję, nie? No. Tak jest. I co? Podobał się odcinek, łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie. I na razie, hej, cześć, na razie.